Hej, witajcie, z tej strony iNqize i witam was w kolejnym odcinku FIFA 15 Kariera Zawodnika. Jest to drugi odcinek z tej serii. No i dzisiaj sobie zagram już spotkanie, natomiast będzie spotkanie towarzyskie, żeby zaznajomić się troszeczkę z tą wirtualną gwiazdą, zobaczyć, jak sobie nią poradzę w trakcie gry. Tutaj mamy już Puchar Capital One po tych trzech meczach towarzyskich. Myślę, że zagram te dwa z angielskimi drużynami, a potem ten Swente już po prostu przesymuluję, no chyba że nie zostanę w ogóle też wystawiony do tego spotkania. Na razie spotkanie zagramy sobie z sumą 68, a dopiero po zagraniu tego spotkania ja sobie swoją gwiazdę ulepszę poprzez kupienie różnych premii w sklepiku EA Sports Football Club. Dzisiaj będzie w tym odcinku tylko jeden mecz, właśnie ten, który właśnie będziecie widzieć, że ze Swindon Town bodajże. Zobaczymy, jak sobie poradzę. Wystawiony zostałem do pierwszego składu, więc jak najbardziej w nim zagram. Wiem, że bardzo wam się podobał ten pierwszy odcinek z serii Kariera Zawodnikiem i zastanawiam się, szczerze mówiąc, czy nie lepiej sobie wprowadzić czegoś takiego, że na kanale będzie właśnie częściej ta kariera zawodnikiem, bo planowałem ją tylko raz w tygodniu, a wydaje mi się, że jednak opłaca się bardziej i częściej wysyłać, więc bardziej, częściej wysyłać. Zmieniłem również w międzyczasie, kiedy nie widzieliście odcinka, styl rzutów wolnych moich oraz styl rzutów karnych, a także domyślną cieszynkę w biegu i no taką cieszynkę w biegu i unikalną cieszynkę, kiedy się cieszę po bramce, czyli kopnięcie chorągiewki. Więc ogólnie rzecz biorąc jeszcze tych cech nie mogę blokować, ponieważ muszę odblokować się w sklepie. Natomiast w osobowości zrobiłem różne rzeczy właśnie tego typu. No i zmieniłem również buty na Nike'a, więc no to ogólnie rzecz biorąc tylko po prostu troszkę ulepszyłem swoją gwiazdę tak wizualnie. Dobra, no to gramy ze Swindon Town, wybierzemy im takie stroje, chociaż nie wiem, czy się nie będą mylić. No dobra, może być nawet. No i będziemy kontrolować oczywiście swojego zawodnika, czyli Rooney'ego. Jesteśmy na szpicy wystawieni, więc może być ciekawie. Oczywiście będą skróty z tego meczu. Bo tak uznałem, że będzie lepiej, ale komentarz live będzie cały czas z tego wszystkiego, więc to jest ten plus, że mimo wszystko będzie wszystko na bieżąco komentowane przeze mnie. Nie trafiłem karnego, jeszcze w rozgrzewce. Dobra, w takim razie przechodzimy do skrótów.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski, który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
I Włodzimierz Szaranowicz, Witam Państwa, witam Cię, Darku, i rozpoczynamy wielkie widowisko.
Piszczek.
Dobra, jest mój pierwszy strzał.
Uderzenie. Widać, że jest załamany tym niecelnym strzałem.
<laughs> No cóż, nie wyszedł, ale pierwszy strzał jest, liczy się. To, że oddałem pierwszy strzał, niecelny, ale oddałem. Wiecie co, ja jeszcze zmienię jedną rzecz, żeby mi było prościej po prostu wam to przekazywać, kto mi podaje, kto ze mną gra. To ja sobie po prostu zmienię to w ustawienie gry i ustawimy, żeby było widać. Nazwisko zawodnika jest wskaźnik, dokładnie. O to mi chodziło. O, dobra. Z tym będziemy widzieć, będę wiedzieć, kto jest przy piłce. O to mi chodziło. O.
No, dobrze teraz zagrał głową i nadal są w posiadaniu piłki.
Saunders. Podanie do skrzydła, tutaj jest <laughs> Odubayo.
Akcja skrzydłem, dobre podanie.
Odubayo poda do mnie.
Piszczek.
Dobra, ja się muszę obrócić z piłką. Pięknie. Podanie do środka, strzela!
Zdecydował się na strzał. Chybiło kilka centymetrów.
Ajajaj, Tebar był przed szansą strzelenia bramki, wow, nawet wyszła mi ta akcja, szczerze mówiąc. No, jestem zadowolony z tego, że tak mi wyszło. Zajmę strzelać. Chyba niepotrzebnie troszeczkę, mógł jeszcze powiedzieć bliżej bramki. Ale dobra, jest plus, bo dałem celne podanie i tak naprawdę na strzał. I to niemożliwe. Dobra, to będzie na mnie. Jest na spokojnie, trzeba to przyjąć.
Piszczek.
Na spokojnie, obrócimy się, tak jest, podanie do Tebara. Na spokojnie, nie ma co się spieszyć. Dobra, teraz ja, Rooney, dobra, do Saundersa. Odubayo. Saunders, podaj mi. Tak jest. Obróć się. Rooney, pięknie, strzał i gol!
Szansa! Ale pięknie!
Tak jest! Tak jest, 1-0 dla Brentford. I strzeliłem ja bramkę. Pięknie, ładny debiut. Fajnie się zaczyna. Ale, no, może mnie zaskoczył, tutaj całkiem dobrze mi podał do mnie i ładnie to rozklepali tą akcję zawodnicy Brentford.
Bardzo ładnie wychodzą w tej chwili na prowadzenie.
Saunders posłuchał się, podał do mnie, ja to jest zwód i strzał z lewej nogi, słabszej nogi.
I to w takim momencie, kiedy za chwilę będziemy mieli przerwę.
A jednak się udało strzelić bramkę.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
Ładnie, naprawdę ładnie, to się rozpoczyna. Obym tak strzelał na dzwonie w każdym ligowym meczu, a nie tylko w towarzyskich. I podoba mi się to, że ma jeszcze tą wkasaną koszulkę. Trzeba to zmienić. <laughs> Ale za debiut się dostaje wypuszczoną koszulkę, więc spoko. Nikał. Szczegóły. Dobra. Jota, Jota, podaj do mnie. Niecelnie. Ale dobra, jest Judge. Poda do mnie, ja się przepchnę.
To wykorzysta!
O matko, <laughs> ale nie...
Piszczek! Zmarnował taką sytuację, jest podłamany.
Ajajaj, nie chciałem powiedzieć nie fart, tylko niecelność w moim wykonaniu. Bardzo duża niecelność, ale cóż, no cóż, strzały z wolej jeszcze chyba nie są moją domeną. Tym bardziej, że oddałem strzał z lewej nogi, o ile dobrze widziałem. To jest ciekawe, bo drugi strzał z lewej nogi oddałem, a jest ona słabszą moją. W każdym razie wynikiem 1-0 kończy się to spotkanie i po mojej bramce właściwie zaliczyłem udany debiut w klubie Brentford
Zwycięstwo w meczu towarzyskim na pewno daje pewien komfort psychiczny.
Mam nadzieję, że ta wygrana pozwoli zespołowi złapać wiatr w żagle.
City. Nie będę oglądał tych powtórek, bo niepotrzebne. No i dostałem wypuszczoną koszulkę za debiut w tym spotkaniu i jeszcze zobaczę swoją bramkę Żeby zobaczyć właśnie, jak ten gol wyglądał. Wszyscy też zobaczycie jeszcze raz w zwolnionym tempie to na kamerze orbitującej. <laughs> Ładny zwód, strzał z lewej nogi, naprawdę ładny strzał oddany, bramkarz był zaskoczony, no i ładna bramka w moim wykonaniu. 1-0, wygrana Brentford City. Ja sobie jeszcze tu ciupnę screena. Dobra, okej, dalej. No i tak, zakończyło się to spotkanie w 1-0, tak jak mówiłem. Następny mecz jest z West Ham, zobaczymy, czy mnie menedżer wystawi. Nie, następny mecz zaczniemy na ławce. Więc i tak czy siak możemy go zasymulować z tego, co mi się wydaje. Chociaż na ławce takie trochę dziwne. Jestem ciekaw, czy teraz wprowadzili coś takiego do FIFA w końcu, że można wejść na przykład z ławki do meczu. I z tego, co też patrzę, to Tarkowski jest w składzie Brentford. Czyżby Polak był w składzie? Cóż, możliwe, bardzo możliwe. Ale dobra, teraz przejdźmy do sklepu EA Sports Football Club i na tym skończymy odcinek. Kupimy troszeczkę tutaj premii do umiejętności piłkarskich, zobaczymy, ile moja gwiazda będzie mogła mieć tej sumy. No i na tym zakończymy ten odcinek, tak jak mówiłem. Dzisiaj tylko jedno spotkanie, a potem troszeczkę, znaczy w następnych odcinkach będzie ich troszeczkę więcej. No i tak, jeszcze jedna sprawa. Ja chciałem, żeby przeprowadzać tą karierę w ten sposób, że będą tylko i wyłącznie moje sytuacje pokazywane w każdym z meczów. W sensie, znaczy wiadomo, że moich kolegów też akcje, no bo jeżeli będzie z tego bramka, no to wiadomo, że też to pokażę, ale głównie chciałem pokazać właśnie moje akcje, wszystkie nieudane akcje i wszystkie udane akcje. Po prostu będę ich używał skrótów z moich akcji do odcinka, bo wiadomo, że coś musi w tym odcinku się powiedzieć, jeśli będzie mecz 0-0 i nie będę żadnych sytuacji, no to wiadomo, że właściwie nie pokażę tego meczu, tylko pokażę końcowy wynik i tyle, bo się to nie opłacałoby pokazywać takiego odcinka. Dlatego też mówię, że ogólnie tak odcinek będzie wyglądać, że będą pokazane tylko i wyłącznie moje sytuacje lub sytuacje moich kolegów. No i wiadomo, że jeśli bramka dla drużyny przeciwnej padnie, to też to będę musiał pokazać, no bo w końcu z czegoś ten wynik musi być w spotkaniu. No dobra, kupuję sobie wszystkie cechy, zobaczymy, ile będę miał potem sumy do WG. Mam tych punktów bardzo dużo, tych Football Club, więc nie jest to dla mnie żadnym problemem kupić te wszystkie cechy, dosłownie wszyściusieńkie kupię. Zobaczymy, czy troszeczkę sobie ulepszę tą gwiazdę. Kupiłem nawet bramkarskie, więc <laughs> nie wiem, czy mi się one przydadzą do czegoś, ale kupiłem je. Jeszcze mam tutaj premię umiejętności bramkarskich, nie będzie. Kupimy też to, bo w sumie niech będzie, no. Mój bramkarz będzie, no, tfu, mój piłkarz będzie ulepszony jako bramkarz i czarne rękawice możemy też kupić. Dobra, czyli już więcej nic nie mam do kupienia, oprócz tego wszystkie cechy kupiłem i mam sumę 73, a więc to już jest coś, to już jest naprawdę coś. Mamy możliwość wyciągnięcia koszulki, mamy wreszcie opcję też tylko pod koszulki, rękawice mi są niepotrzebne, długość gestrów długie, bo lubię takie. No i reszta to jest dopasowanie stroju obcisły.
Niech będzie, zostawię taki jest jak zwykły. I mam możliwość włączenia cech. Włączymy tam więc podchylające podania, wymyślne podania, wymyślne sztuczki, główką jest szczupakiem. Strzały przewrotką włączę, chociaż jest trochę za słaba gwiazda, że włączę te strzały przewrotką, mi się wydaje, no ale dobra. Wymyślne podania, wymyślne sztuczki, strzały przewrotką, główką jest szczupakiem. Wyłączę, bo nie jest potrzebne. Więc 4 cechy na razie wystarczą. To jest wszystko, co w tym odcinku mam dla was do zaprezentowania. Tak więc w następnym odcinku zagramy mecz z West Hamem, a dokładnie go zasymulujemy i zobaczymy, czy zagramy w już meczu z Pucharze Capital One, bodajże z Cardiff City. Tak więc mam nadzieję, że się podobał odcinek, no i do zobaczenia w kolejnym. Na razie.